Te zespoły od dawna czekały na okazję do wyrównania starych porachunków. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Spotkanie komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Drużyna Jagiellonii Białystok zmierzy się z Koroną Kielce.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Dobrze odczytane intencje, niebezpieczeństwo zażegnane. Spójrzmy teraz, jakim składem gra dzisiaj Jagiellonia Białystok. Korona wywalczyła rzut rożny. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. A przed nami wyjściowy skład Korony Kielce. Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Nic z tego nie będzie, przechwyt. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce. Jesus Imaz.
Auch heute gratulieren wir unseren Geburtstagskindern. Frank Schmidt wird zweiunddreißig, einundsiebzig und Simone Stuhl wird heute sechzehn.
Zdecydowanie, ale czysto.
Herzlichen Glückwunsch.
Malarczyk. Uwaga, będą prowadzić! Pewna interwencja. Wydaje się, że łatwa, ale to zasługa dobrego ustawienia.
Przewidywać zagrożenie też trzeba umieć, żeby być zawsze we właściwym miejscu.
Jest presja, ale dobrze się zastawia. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Znakomite, prostopadłe podanie. Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Jesus Imaz. Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Urywa się kryciu, ale obrona jest czujna. Dobrze kasuje tę akcję dzięki wzajemnej asekuracji. Uwaga, czy strzeli? Rożne dla Korony, szansa na objęcie prowadzenia w tym meczu. A teraz decydują się na korektę, posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami. Daleko dogrywa w pole karne. Łatwy strzał, niewielkie wyzwanie dla bramkarza. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Czy strzeli? Udana interwencja bramkarza. I jeszcze jeden, jeszcze raz. Znowu broni.
Czasem tak jest, Tomku, jak widzieliśmy przed chwilą w statystykach. Kreujesz, naciskasz, masz okazję za okazją, ale piłka nie chce wpaść do siatki, a bramkarz rywali dokonuje cudów. W takiej sytuacji najważniejsze to zachować cierpliwość i grać swoje.
Mogą upatrywać szansy w tej akcji. Obiecujące zagranie przed pole karne. No, zdrowo to teraz przerzucił nad bramką.
Gdyby to był mecz futbolu amerykańskiego, to dostałby za to punkty. Dopóki gra w piłkę nożną, niech lepiej mierzy pod poprzeczkę.
Taras Romańczuk. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Doskonale w destrukcji, a było naprawdę groźnie. Utrudniają mu rozegranie.
Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Umówmy się, nie było tutaj żadnego zagrożenia. Niefortunnie, na dobrą sprawę prezent dla przeciwnej drużyny. Czas się kończy, a zespół napiera. Chcą gola na wagę zwycięstwa. Może im dać prowadzenie! I zatrzymał to ładnie. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Teraz przy piłce Jesus Imaz. Ale mu teraz ta piłka odskoczyła. Zdrowo przelobował nie tylko bramkarza, ale i poprzeczkę.
Pewnie nie taki był zamiar, ale cóż, zdarza się. Na swoją obronę zawsze może powiedzieć, że nie dał bramkarzowi szans na sięgnięcie piłki.
Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Ładne dorzucenie piłki na dalszy słupek.